Z Ewangelii według świętego Łukasza. Obłudnicy, umiecie rozeznawać to, co dzieje się na ziemi i niebie, a czemu nie potraficie rozeznawać obecnego czasu? Dużo rozumiemy i dużo wiemy. Poznaliśmy głębiny oceanów i poznaliśmy otchłanie kosmosu, poznaliśmy ludzkie DNA i mamy rozeznanie w sprawach, o których naszym przodkom się nie śniło. A jednocześnie bardzo możliwe, że z życia duchowego, z życia naszych sumień, naszych serc, żeśmy zrezygnowali. I być może ci, którzy nie wiedzieli o istnieniu DNA, ani nie wiedzieli o istnieniu Ameryki, mieli głębszą relację z samym sobą i z Panem Bogiem niż my. Bo wiedza może być przeszkodą, jeśli nie jest zharmonizowana przez doświadczenie relacji z żywym Bogiem, który jako jedyny może zaspokoić nasze głębokie pragnienie poznania sensu naszego życia. Do zobaczenia jutro.